Subskrybuj kanał Uśmiechaj się każdego dnia. Dzisiaj w Woli Okrzejskiej mamy wydarzenie Narodowe Czytanie. Jest już to 11. edycja. Tego wyczytać będą zaproszeni goście, m.in. pan senator Stanisław Gogacz, pan radny Sejmiku Województwa Lubelskiego Marek Kopeć, pan starosta Łukowski Dariusz Szóstek, nauczyciele, dyrektorzy, uczniowie, członkowie zarządu oraz Rady Powiatu tak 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 będę czytał została dla mnie przygotowana jedna z ballad zresztą w ogóle dzisiaj w całym kraju czytane są ballady i romanse Adama Mickiewicza więc i my tutaj również kilkanaście osób będzie czytało ballady i romanse Szczegółów nie będę zdradzał, bo wkrótce się wszyscy dowiedzą, które to zostały utwory wybrane. Dlaczego warto czytać? Warto czytać, bo czytanie rozwija wyobraźnię, czytanie rozwija inteligencję, czytanie rozwija również, również pamięć, a przede wszystkim też warto czytać po to, żeby wzmocnić poziom czytelnictwa w naszym kraju, który niestety nie jest zbyt wysoki. Spotykamy się w muzeum Henryka Sienkiewicza, muzeum po remoncie. Jak się panu podoba? Mi się bardzo podoba, ponieważ ono zyskało nowy blask. Przede wszystkim jest ogrzewanie. Już nie będzie takich sytuacji, że będzie zimno, że eksponaty będą pokryte pleśnią, bo po prostu zadbaliśmy o to, żeby temperatura w muzeum była stała. Są zamontowane pompy ciepła, które można Regulować odpowiednio do temperatury również zewnętrznej, ale też właśnie i wewnątrz, żeby mogła być stała temperatura, co jest szczególnie ważne dla zbiorów, chociażby w postaci książek i różnych dokumentów upamiętniających Henryka Sienkiewicza. Wczoraj media społecznościowe obiegu zdjęcie pan Starosta siedzi przy fortepianie. Kilka zdań. Tak, jest to fortepian, który należał do matki Henryka Sienkiewicza. Ona grała osobiście na tym fortepianie. Fortepian był w bardzo złym stanie. Trzeba było przeprowadzić gruntowny remont. Ten remont był już wykonany kilka miesięcy temu, ale w związku z tym, że tutaj trwały jeszcze prace remontowe, no nie mogliśmy tego fortepianu przywieźć. Zresztą nie było takiej, takiej potrzeby. Natomiast teraz, kiedy remont jest zakończony, Zakończony. Fortepian wrócił na swoje miejsce. Nawet pan, który dokonał właśnie tego generalnego remontu, doradził nam, żeby pod fortepianem nie było na przykład ujścia ciepła, bo to będzie szkodzić. I dlatego w tym kącie, w którym stoi fortepian, ogrzewania niemal, że jest to sala duża, to na pewno zimno nie będzie. Gęsto po bokach puszczą oczernione, a gładka jak szyba lodu. Bo jakie szatan wyprawia tam harce? Jakie się larwy szamocą? Drżę cały, kiedy bają o tym starce i strach wspominać przed nocą. E, Mickiewicza, no wspominam, lubię na pewno. E, Dzisiejsze dzisiaj czytanie, balady i romanse Mickiewicza e, są takie dość wesołe. I, i, I to przekłada się na takie, troszeczkę inną atmosferę. Tego czytania nie jest to smutne, tylko takie, e, takie wspaniałe, takie rozsądne i takie wesołe. E, czy lubiłem czytać Mickiewicza? No Mickiewicz był e, trudnym poetą, ale wiele wnosił i wiele się z niego powieści nauczyliśmy. Także czytanie tutaj w Woli Okrzejskiej po raz który z rzędu tutaj jestem, no przynosi mi pełną satysfakcję. Dziękuję bardzo za zaproszenie Panu starości, Pani Dyrektor, Szkole Podstawowej tutaj z boku i naprawdę jestem zadowolony z tego, że mogę tu być i mogę czytać. Pani na kształtu Piora z krzykiem do chatki leci, haha, zsiniałe ha, usta, oczy przewraca w słup drżąca, zbladła jak chusta. Ha mąż, ha trup, niewiasto, pan Bóg z tobą, D co ciebie tutaj niesie? Wieczorną, słotną dobą, co robisz sama w lezie? Tu za lasem, za stawem błyszczących zamków ściany mąż z królem Bolesławem poszedł na Kijowiany. Lato za latem bierze, nie masz go z bojowiska. Ja, młoda wśród młodzieży, a droga cnoty śliska. Nie dochowałam wiary. Ach, biada mojej głowie. Król srogie głosi kary powrócili mężowie warto czytać bo czytanie rozwija wyobraźnię rozwija horyzonty i rozwija naszą wiedzę myślę że narodowe czytanie akcja narodowego czytania jest akcją piękną która przyczynia się do tego że to czytanie książek tradycyjnych nadal jest obecne jak wiemy są trendy odchodzenia od książek przerzucanie się na media elektroniczne niepisane na papierze ale na tabletach telefonach ekranach komputerów a to jednak najpiękniejsze co jest w czytaniu, jest w książce. Dlatego cieszę się, że możemy dzisiaj się spotkać w Muzeum Henryka Sienkiewicza w Woli Okrzejskiej, aby czytać ballady i romanse Adama Mickiewicza. Subskrybuj kanał, uśmiechaj się każdego dnia.